Co sądzisz o projekcie CPK, nowego lotniska w Polsce? Jak to wpłynie też na działalność Entera, jeżeli zostanie otwarte? Jak to będzie wyglądało tutaj w tym regionie warszawskim w kwestii podróżowania?
Tak, to jest nerwowy temat dla mnie, dlatego że ja jakby nie lubię, jak się planuje ogromne wydatki po to, żeby zrobić wygodnie dla pasażerów zagranicznych. Ja jestem za tym, żebyśmy my skupiali się na tym, jak zrobić wygodne podróżowanie dla Polaków, bo to Polacy będą wykładali kasę na to wszystko. W związku z tym ten cały projekt, który jest określany, że to będzie wielki hub po to, żeby tam, nie wiem, pasażerowie z Kazachstanu czy Mołdawii mieli wygodniej, mnie to troszkę razi, bo uważam, że powinniśmy się skupiać na tym, żeby zrobić tak, żeby to było dla Polaków wygodniej. Ale ja mam pomysł, jak to zrobić. Spokojnie można wynieść hub do Baranowa, a zostawić Chopina. Chopin jest najlepszym lotniskiem, jakie my znamy, jeśli chodzi o lokalizację i możliwości. Właśnie podobny jest do Gatwicku generalnie, tak? Można by zrobić dokładnie to samo. W Londynie mamy Heathrow, które jest hubem, no i Gatwick, który obsługuje właściwie czartery i jakieś tam śladowe low costy. I wtedy wygodnie mieliby Polacy, tak? Mieliby bardzo wygodne lotnisko, a tam jakiemuś podróżnemu z Kazachstanu czy z Mołdawii nie przeszkadza to, czy on wyląduje w Baranowie i przesiądzie się i poleci dalej, czy w Katowicach, czy gdzie indziej, czy w Monachium niestety. <laughs> Także ja jestem za tym, żeby przemyśleć to w taki sposób, żeby robić to jak najtaniej, jak najbardziej efektywnie i nie zabijać czegoś, co ma ręce i nogi. Że jakby co mogłoby poprawić całą infrastrukturę bez wielkich nakładów, bez wielkich inwestycji.